Speed ci pod oknem chodzi, a ja zasiłku nie rozdaję. Takiego iShow Speeda, to byśmy go wzięli, to ja bym mu pokazał fajne miejsca. Byśmy go do Nowej Huty zabrali. Pozdrawiam cię, wariacie z Żabki. Te ryby to mnie w ogóle zafascynowały. To w ogóle tani sport jest. Rower wypier... Dzień dobry, kłaniam się nisko. Idziesz do Speeda na, w Krakowie dziś? No proste, że nie. Mordo, jestem biznesmenem. Gram w Wiedźmina, nie będę latał za jakimś youtuberem, tak? <laughs> Nie, mam to w piździe totalnie. A, kurwa, miałem wczoraj się nogi golić. Dzisiaj to muszę zrobić. Tak, nogi, ręce gole, widzowie. To pewnie będę ważył z siedemdziesiąt osiem. Wchodzę na sto procent w kolarstwo. sto procent kolarstwo, wjeżdża mnie. Znaczy na razie tylko będę wyglądał jak kolarz, ale może będzie też forma kolarska. Po co się nogi goli w kolarstwie? No żeby być szybszym, opływać powietrze, kurwa. Fajnie też jak wyglądają ogolone nogi, nie? <laughs> Nie no, chyba tak, chyba po to, żeby było szybciej. Woda nie wsiąka we włosy. Jakby tak zebrać całe włosy z ciała, to może taką piłkę ulepić, nie? A jak ogolę całe się, no to tej piłki włochatej nie będzie, a taka włochata piłka to sączy wody sporo, nie? Rozumiecie, o co chodzi? Widzę, że w kowalstwie, e, kolarstwie w ogóle pojęcia nie macie. Spokojnie, kurwa, ja też nie mam. A dupę to ja mam zawsze ogoloną. Dlatego znowu łysy jestem? Może tak powiedzieć, no. Mam też zakola i łysieję, ale, ale tak, niech będzie, że jestem łysy, bo chcę być szybki na rowerze. No kurwa, no włosy mi dawno już wypadły. Jedynie co mam, to zostawiam spoiler, tylko zostawiam wąsa. Reszta gole. Dzisiaj, wieczorem. Normalnie z Agnieszką cały się gole. Bez obrazy to tylko żart, ja się nie obrażam, naprawdę. Chociaż nie masz suba, to chuj ci w dupę. Widziałem ten główny patch Cyberpunka nowy, no i co o nim sądzicie szczerze? Bo ja liczyłem na coś więcej niż kurwa farbki do samochodów i auto... auto samochód. W sensie, y, auto ride. Nie, bo to jest auto ride, taksówka i kolory są dodane.
Chłopie, wypuść mnie, miesiące siedzę.
Sraka jak chuj. Yy, nie mam więcej do powiedzenia, no nie będę opowiadał o kawalerskim starych chłopów, gdzie łowiliśmy ryby i piliśmy wódkę, no. Było sympatycznie, chociaż warunki, w jakich yy, mieszkaliśmy, były niesamowite. I do, ja to może kiedyś pokażę zdjęcie warunków, w jakich spaliśmy za pięćset złotych za osobę. I to nie jest ta, to nie jest ta historia z tych, że było zajebiście, to jest raczej ta historia, że ale nas wyjebali na hajs. Nie no, yy, w skrócie nie było żadnych karłów, ale ryby na Kawalerskim były łapane, widziałem. Oczywiście, oczywiście, było bardzo fajnie. Pierwszy raz łapałem, pierwszy raz trzymałem wędkę, w barakach spaliśmy, tak. Pierwszy raz trzymałem wędkę, e, pierwszy raz łowiłem ryby, udało mi się złowić rybę, zajawkę złapałem, więc jak wracam z mojej wyprawy rowerowej, prawdopodobnie e, to jest mój ostatnie, ostatni tydzień, ostatnie dziesięć dni yy, kolarskiej zajawki, bo prawdopodobnie po powrocie z Włoch przebranżowywuję się na, na rybaka, fishermana, no będę kurwa łowiecki content robił. Będę łowił ryby. Strasznie mi się to spodobało, no. Niesamowicie Klama mi pokazał, chociaż to był po prostu taki urywek, skrawek, naparstek, wędkarza, przepraszam, naparstek tego wszystkiego, bo to Dwie, trzy godzinki sobie siedzieliśmy tylko chwilę, ale niesamowicie się bawiłem, niesamowita zajawka, niesam- niesamowita zajawka. Wiadomo, że to tylko na razie tak powierzchownie liznąłem te, tego tematu, ale no kurwa mać, to jest sport dla mnie. Łódka z tuszolem, kto wie, zobaczy, może mnie nauczy, ale na razie chciałbym bez streama. Po prostu sam w sobie, może ja potrzebuję właśnie jakichś spokojnych rzeczy. Nie mam żadnej reklamy ani współpracy z rybackimi rzeczami, mówię to po prostu z czystego mojego serca, chociaż czy ono takie czyste jest, to nie wiadomo. Ale zajawkę zapałem, bo obiecałem sobie, że jak wracam z Włoch, rower wypierdalam i kupuję sprzętu za wędki ile wlezie i będę łowił. To w ogóle tani sport jest, bo to my wydaliśmy sto dwadzieścia złotych, czy tam dwieście złotych chłop wydał, mieliśmy wszystko, nie? Więc zobaczymy, zobaczymy. Pewnie jeszcze raz pojadę z Klamą albo z kimś, żeby mi ktoś jeszcze raz to pokazał. Ale Klama normalnie jak wujek pokazał mi, jak zarzucać i tak dalej. No, no jaram się, jaram się. Fajnie, że są jakieś rzeczy na świecie, które mnie zaczynają jeszcze interesować, bo bałem się, że ja do końca życia będę w ten komputer grał, kurwa. A tu są jeszcze takie rzeczy, że no, no te ryby to mnie w ogóle zafascynowały. No po prostu i właśnie to jeszcze jest kombinacja z rowerem, bo często spotykam, czy to nad Wisłą, czy to chuj wie gdzie, ludzi sobie jadą na rowerku, oczywiście takim bardziej składaczku, w plecy wbite, o tak jak ja mam miecz, to ktoś ma tu wędkę, ktoś ma wędkę i se jedzie, żona w domu, nikt mu nie pierdoli za uszami, podjeżdża se rowerkiem, dwa piwka, łowi se rybki, kurwa konia se zwali, wróci, kurwa piękne życie. Zje se tą rybkę, oczywiście pewnie w W kulturze wędkarskiej chyba się wypuszcza te ryby, no nie wiem, dopiero zaczynam. Ale mega się zajawiłem na to, mega się zajawiłem, dziękuję Kuba. No gdyby nie te ryby z Kubą, to mogłoby tam być yy, troszkę nudy na początku tego kawalerskiego. Nie lepiej zakupić akwarium z rybkami? To tak byś chodził do burdelu, nie? A my jesteśmy zdobywcami, faceci są zdobywcami. Chcemy wyjść na miasto, do biblioteki, poznać fajną kobietę, a nie iść na kurwy i im płacić. To tak byś, wiesz, masz akwarium, tam są kurwy pływające i one czekają tylko na ciebie. What the fuck? Trzeba też pozdobywać, trzeba też powalczyć. Chodzi o tą symulację walki o życie, łowienia, wiesz, walki z naturą. Dlatego nie idziesz na gotowe, tylko idziesz symulować tą walkę, jak nasi przodkowie. Niestety technologia, albo istety, technologia tak poszła do przodu, że musimy e, symulować pewne e, opportunity, czyli oczywiście jakieś takie życiowe, życiowe, no wiecie, problemy czy, czy, czy opory, tak? Kiedyś jedz, za, jedze, za jedzeniem trzeba było polatać trochę. Dzisiaj mamy to wszystko w sklepach, więc warto, żeby zatrzymać naszą ludzkość, człowieczeństwo, musimy sobie symulować takie polowania, czy, czy jakiś sport, bieganie. Wiecie, o co chodzi? Kiedyś biegałeś za jakimś tam kurczokiem, czy biegałeś za jakąś krową, a teraz już nie musimy biegać, dlatego warto po prostu sobie dorzucać tą aktywność. O, trailer Fifki, dobra, trailer Fifki. Czy to nie jest ten moment, kiedy ja zostałem nabrany i ja uwierzyłem, że będzie fajnie? No ale poczekaj, Włóczykij, ja też się na to nabrałem. Znaczy nie nabrałem się, jedziemy. To jest taka, wiesz, taki zwiastun, że niby oni się interesują, co gracz mówi, nie? Bo ja to oglądałem oczywiście. Że niby oni reagują na prośby graczy.
<laughs> No ja nie wiem, ja nie wiem, czy, czy ja już jestem tak spaczony, zniszczony przez to życie, że ja już wszędzie widzę kłamstwo i oszustwo, czy rzeczywiście E A Sports e, chce zmian i rzeczywiście te zmiany zaimplementuje. Zobaczymy. Zobaczymy. I tak, tak, powiem wam tak. Albo nie powiem właśnie, może pierwszy raz kurwa nie będę nic mówił. Albo troszeczkę. Na razie dostęp, ja nie wiem, czy mogę o tym mówić, ale chyba za chwilę i tak się o tym dowiecie. Będzie właśnie, nie chcę mówić, że ja to rok temu wymyśliłem, ale yy, będzie w tym roku E A Sports będzie chciało dotrzeć chyba do odbiorcy, nie poprzez karty, nie poprzez career mode, tylko właśnie poprzez wirtualne kluby, czyli tryb wirtualnych klubów i chyba tak będzie jakaś taka delikatna yy, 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 forma marketingu robiona. O, tak wam powiem, coś takiego. Nie wiem, czy ja w ogóle powinien to mówić, ale chyba i tak nikt nie traktuje poważnie tego, co mówię. Ale w skrócie, będzie coś na pewno z E A, nie wiem czy u mnie, ale coś będzie, coś będzie. Ja moim, moim zdaniem W K, czyli wirtualne kluby, to jest najlepsza rzecz w FIFA. Od, od dawien dawna, może będzie, może będzie lepiej. Czy zostałbyś patronem medialnym naszego klubu L W C w grze Rematch? Jasne, jak płacicie, to ja za pieniądze dużo rzeczy mogę zrobić. Ale spotkałem wczoraj widza. Właśnie jak wychodziłem z treningu, normalnie miał psa jak Logan. Przynajmniej z daleka tak wyglądał, nie? Ale podchodzę bliżej i musiałem oczywiście tego psa pomacać, bo ja jestem na tym etapie, że bardziej się oglądam za psami niż za kobietami. Kurwa, czy jestem zdrowy, wiesz, wszystko elegancko ze mną, ale ja już chyba na tym etapie jestem, że o, ładny piesek, kurwa, no. Więc yy, tak, dopadłem widza, pojebane, tak, pojebane. Wiem, że dziwnie to zabrzmiało, ale chcę być z wami szczery. Podbijam właśnie do widza i miał przepięknego pieska w tym samym wieku i od razu, wiesz, macam tego psa i oceniam z Loganem, nie, już oceniam już owłosienie tego psiaka. Miał troszkę takie mniej gęstsze, chudsze, nawet takie bliżej włosia y, ludzkiego. Chudszy, trzydzieści pięć kilo, osobnik dwuletni, bardzo fajny. <laughs> No bez takich epot, bez takich. Więc pozdrawiam, pozdrawiam serdecznie widza, ale też trochę widzów na Kawalerskim spotkałem. Ej, my w ogóle gadamy o Fifie, kurwa, jeszcze nie odpaliliśmy jej, ja pierdolę. Widzisz, no tu jest informacja, że firma E A Sports wchodzi w dialog z odbiorcą, tak? Dają nam niesamowite odczucie w trailerze, w zapowiedzi gry, że oni wchodzą w nami w rozmowę, czyli możemy się dogadać i stworzyć produkt, który ja chcę, a oni chcą wydać. No ale czy, tylko czy to nie jest po prostu, wiecie, zachęta, żeby znowu mnie wyjebać na pięćset złotych? Znaczy to wasze pięćset złotych. Nasze pięćset złotych, tak? Bo wy kupujecie suby, ja to wydaję na gry, gram dalej i kurwa chuja z tego jest. Sprawdźmy. Akurat jestem człowiekiem nieufnym, podstępnym i wrednym, dlatego ja wam wszystko tu wyciągnę, gdzie oni chcieli nas wyjebać i oszukać. Za mną. I mamy pierwszą komunikację, na, naprawcie tackle, czyli naprawcie uderzenia, takie sytuacje stykowe w grze komputerowej, bo to też źle wyglądało. No i zobaczymy, co tu jest.
No chłop wybija chłopowi piłkę. Pamiętacie, były takie ping-pong podania i to było fajne, te, czy fajne, nie fajne. To tworzyło dynamikę w grze. Tylko nie pamiętam w której Fifie, chyba piętnaście albo czternaście. I ona była zajebista, bo można było te ping-pongi robić. Teraz wiesz, w tym, tych dwóch Fifach ostatnich chłop przyjmuje, <gasps> bierze wdech, celuje i podaje. Wiesz, to jest takie kurwa ślamazarne. A w tych czternastkach było takie... Czułeś, że grałeś w piłkę, nie? A tutaj w, w ostatnich Fifach wprowadzili to spowolnienie, żeby oddać realizmu, ale chyba za kurwa za bardzo ich poniosło. Ja miałem takie wrażenie. A ten Enrique niby taki w porządku, a wydupcył kurwa temu. Na klubowych mistrzostwach świata chyba komuś wyjebał, albo odepchnął. No co mam, ja kupię, no bo jestem streamerem, lubię w to grać, spróbujemy, a właśnie może być tak, że to będzie ta FIFA, która będzie zajebista, nie? No ja kupię, żebyście wy nie musieli. dwudziesty szósty wieś, Wiesiek. <laughs> Dzisiaj w bani Wieśka, wrzesień. No kupię, no co mam powiedzieć, no. Szkoda, że nie prowadzę po... Ja mam bardzo słaby angielski. Musiałbym mieć takiego translatora. Ponieważ yy, ja, ja mam... Oczywiście jak potrenuję mój angielski, to pewno to wymasteruję i będę bardziej w nim przekonany i bardziej w nim będę... <laughs> taki ekstrawagancki, szalony, no ale wydaje mi się, że ja nie mogę siebie wyrazić po angielsku. Wiesz, ja mam tyle do przekazania, że nie mógłbym powiedzieć w dwóch, trzech wyrazach tego, co mi siedzi na duszy. Chciałbym takiego iShow Speeda, to byśmy go wzięli, ja bym mu pokazał fajne miejsca. Byśmy go do Nowej Huty zabrali i byśmy go ubrali na przykład e, w jakąś koszulkę piłkarską, ale byłoby zabawnie. Wtedy by zobaczył, czy taki jest speed, kurwa, szybki. No, potem byśmy do Prozaka poszli, ulala, pokazałbym mu tu osiedla. Tylko to bez kamer. Do piwnicy byśmy śledzili na jakimś osiedlu, no, zobaczymy, wiesz, tu by se stało jakiegoś krakowskiego bagniaka, wiesz, do, do, dobrego krakowskiego gzymsu. Tu byśmy pokazali chłopaków z Hutnika, chłopaków z Wisły, chłopaków z Krakowi. Z każdym by miał grabę przybić tak. No, i wtedy miałby, wtedy miałby zobaczyć, co by się działo. Ale to trzeba wyjść z domu, pada deszcz, kurwa, nie mam na to czasu, nie mam na czasu. Nikt mi za to nie... Potem ja mam chujowy angielski, potem ja też nie jestem, kurwa, jakiś znany w tym kraju. Umówmy się, no, że kojarzą mnie tylko moi fani tak naprawdę, no. Nie umówmy się, że no, nie jestem na pewno większy od Wojtka niesamowitego goli. Yy, więc niech oni tam działają. Ja na pewno sobie szoty zobaczę. Nie ukrywam, poprzednią wizytę tam szoty oglądałem i na przykład Mocny Gaz mnie naprawdę niesamowicie rozbawiło. <laughs> A w Krakowie co jest odpowiednikiem warszawskiego targówka? Nie wiem. Może jakieś miejsce targów, nie wiem. Z szacunku do historii. Yy, Huta to była taka dzielnica, która powstawała właśnie, Huty Sędzimira. Taka dzielnica, Hucianie czasem się nie mają za Krakowian, tylko po prostu za Hucian. I to dzielnica powstała właśnie, tak można powiedzieć, wokoło tak, Huty Sędzimira. Na potrzeby właśnie, no, pracownicy tam pracowali i tak dalej. Bo mieszkali. Ale poczytajcie sobie. Poczytajcie sobie dokładniej, bo może coś powiedziałem źle. Jasper gada przez telefon ze Speedem na streamie?
Kurka wodna, no to widzisz. To może jednak powinien spróbować? Może tam wytargować w pierdoli narkotyki. O i tak, wiesz, to są, to są pewne bańki, w których się zamykamy, nie? Czy na przykład powiedziałbyś, że, yy, nie wiem, spotkałeś w swoim życiu dwie rude osoby, nie? I te dwie rude osoby cię okłamały, nie? Okłamały cię. No i ty tworzysz już taką bańkę, stereotyp swojej bani, że każdy rudy jest kłamcą. I spotkasz trzeciego, prawdomównego rudego, to niestety przykleisz mu łatkę z pozostałych tych dwóch, że jest kłamcą. I zamykamy się w tych bańkach, rozumiesz, o co chodzi? Z góry zakładasz, że coś kurwa takie jest. Dlatego czasem, ale, ale, ale na tym też polega doświadczenie, że czegoś doświadczamy stale i budujemy sobie jakiś rysopis, jakąś obiekcję na jakiś temat. I to, to, to jest słuszne, ale jednocześnie to może nas wprowadzić w błąd. Budujemy doświadczenie i właśnie już z góry zakładamy, że coś jakieś jest i to nas właśnie wprowadza w błąd, ponieważ wchodzimy w takie w mechanizmy. Nie staramy się y, spojrzeć na każdy przypadek dwojako z różnego, z różnego, że tak, punktu widzenia, z różnego kąta, tylko już od razu y, wszystko szufladkujemy, no bo tak oczywiście jest łatwiej, dzięki temu funkcjonujemy lepiej, tak, sprawniej. Bo jakbyśmy mieli wszystko, kurwa, dekodować na malutkie pierwiastki, to byśmy, kurwa, ocipieli. Dlatego jak mnie ktoś wkurwia, to razu banuję. Permanentnie, nie, do, nie dochodzę, czy kto tam co powiedział, tylko od razu permawal. Odpalasz się tego wieśka, no tak, daj mi się pogadać, kurwa, do kamerki, no rzadko tą kamerkę odpalam, chcę pogadać, kurwa, nie wkurwiaj mnie. Po, a właśnie, inaczej, tylko tak szczerze, kto gra jeszcze w Pokémony Go? Nie, przedwczoraj mi wyodjebało, że wychodziłem w nocy z domu, żeby poganiać po Pokestopach i do gymów Pokémony wsadzać. Hulajnogą i zawija mnie, no popierdolone gówno. Kupiłem dwa jakieś Game Passy, żeby złapać Laprasa. June, jakiś June event kupiłem, no wydałem już sto pięćdziesiąt złotych na tą grę. Znowu. No to już jest pojebane. Yy, złapałem wczoraj Laprasa z takim szaliczkiem. Yy, gdzie moje Pokémony? Gdzie moje telefon? Zaraz pójdę. Yy, polecam, doda- yy, tylko już mi się yy, full znajomi zrobili. I ogólnie jest taki patent, że wysyłasz sobie między sobą yy, do znajomych prezenty, na tym się expa wbija. trzydziesty drugi level wbiłem. Normalnie, ty. Idę po telefon właśnie. Fake, ja nie gram na fake G P S-ie, nie gram na fake G P S-ie. I w ogóle kminie czy tak jakoś nie streamować tych Pokemonów. Jeździć gdzieś w pizdu na jakieś wioski, se streamować Pokemony. Magikarp, jeszcze sto Magikarpiów i będę mógł Gyaradosa ewoluować. Ale jest event. Jeszcze z dźwiękiem. Kurwa, jest zajebisty, to jest zajebisty w chuj. Charizard. Nie wiem, czy widać, zobaczcie. Mój Charizard jest bardzo mocny. trzydziesty drugi poziom. Super, mam dwa Pokemony w gymach. Speed ci pod oknem się chodzi, a ja zasiłku nie rozdaję. <laughs> Yeah! Ale jestem zabawny, a mówią, że się skończyłem. Dziwnym kurwa trafem dziesięć lat kurwa gierka ma i w dupę jebany Kubuś sobie zrobił w filmie o Wiedźminie, kiedy ja w to gram.
Słuchaj, ja na Fame M M A się nie chciałem za chuja bić, bo mam co robić w życiu. Ale ty, kurwa, rośniesz mi na pierwszego zawodnika, kurwa, do rozjebania, nie?
Dokumencie Marcin Blacha, główny scenarzysta Wiedźmina trzy, przyznał, że nie odkryto jeszcze wszystkich smaczków i detali flagowej gry tego kanału.
Co?
Nie mam
Ej, se- a, okej, to dobra, to nie jest Sorry Kuba, przepraszam, przepraszam. Łapeczka w górę. Czyli nie zostały jeszcze odkryte rzeczy i z tego powodu ten filmik jest. Dobra, to mnie poniosło. Przepraszam. Czyli są jeszcze rzeczy... Ej, rozkmin, to jeszcze ktoś czegoś nie odkrył, ja to mogę odkryć! I akurat jest dziesiąta rocznica tej gry, jak ja w nią gram. No, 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 dziwne, kurwa.
Części z tych rzeczy
Jezus Maria, to wszystko stoi przede mną. Ja pierdolę, mać. Uwielbiam to. Nie, no nie oglądam, no nie mogę tego oglądać, nie, bo będę grał w gierkę. Nie zaprosili mnie na Speeda, nie. Tak bym pewnie nie przyszedł, ale to nie jest kwestia, że jestem jakąś mega gwiazdą. Tylko po prostu, no nie chce mi się, no dla mnie szczęście, aktualnie, aktualnie szczęście to mieć, nie wiem, wolny, nie wiem, poniedziałek czy tam czwartek, zjeść sobie dobrą drożdżówkę, napić się kawy i pograć sobie w ulubioną grę. Wiem, że to jest mega nudziarskie, ktoś powie, że się zestarzałem i tak dalej, ale chyba po prostu taki święty spokój i chill, chill mood jest kurwa dla mnie fajny, a jednak pewnie takie chodzenie z takim streamerem jak IShowSpeed wiąże się z jakimiś e, nadinterpretowanymi reakcjami, wiecie, overreactingiem. Trzeba być kurwa śmiesznym i kurwa śmieszne rzeczy mówić, a mi się już chyba nie chce. E, ale może kiedyś, może kiedyś, może kiedyś. Ja to bym na przykład poszedł na takie spotkanie e, z jakimś takim spokojnym, oczytanym e, starcem, który by mi powiedział trochę o życiu, nie? Wiecie, o co chodzi? Kto, takim jakimś autorytetem. No nie chcę tutaj palnąć głupoty, ale z kimś, kto przeżył na tym świecie przynajmniej siedemdziesiąt pięć lat, jest e, e, skory do rozmowy i powiedzieć kilka myków, pyków życiowych, wiesz, o co mi chodzi? Czasami takie osoby na pierwszy rzut oka nie są atrakcyjne, nawet nie chodzi o fizykę, e, czy, czy może czasem odrzuca, odrzucać e, taka lakoniczna wypowiedź, wiesz, powolna, ale wydaje mi się, że w słowach takiego, że tak powiem, za przeproszeniem starszego pana, e, dziadka, mogą być niesamowicie inspirujące i niesamowicie pouczające. Tak jest, ale na pierwszy rzut oka, a, a dokładniej ucha może nas to nie, nie interesować. No bo zazwyczaj, wiecie, najfajniejsze rzeczy niekoniecznie są zajebiście zareklamowane i fajnie opakowane. Najfajniejsze rzeczy trzeba, do najfajniejszych rzeczy trzeba się dokopać. Odujeżdż... O, na przykład ten gość od ujeżdżania byków. No nie wiem, na przykład y, słuchasz sobie jakiegoś Korwina. Ja tu nie chcę mówić o politycznych rzeczach. Chodzi o taki, wiecie, sam autorytet starca. Czy starca to też źle, ale autorytet kogoś, kto dłużej żyje na tej planecie. O, o to mi chodzi. Tu już nie mówię o polityce, kto ma jakie poglądy, bo nawet ta osoba o innych poglądach może być niesamowicie inspirująca, bo ona gdzieś wykracza po nasze, ro, za nasze rozumowanie, ma inne poglądy, więc można się po prostu tak, że tak powiem, skrosować i czasami nasze poglądy zupgrade'ować. No ogólnie, chodźcie po domach starców, zagadujcie do starszych ludzi na ławce. Spokojnie, oni was nie nagrają, nie zrobią z was, z was idiotów, a na pewno oni są chętni do rozmowy. Tylko wiem, że wiadomo, to jest takie trochę cringe'owe, idziesz kurwa przez ryneczek sobie tam w swojej mieścinie i zagadujesz do dziadka, co tam u ciebie słychać. Ale uwierz mi, wydaje mi się, że takie osoby Naprawdę dojrzałe. Na, znaczy dojrzałe, dojrzałe, no wiecie, no już w podeszłym wieku pragną takie rozmowy i dla nich to może być niesamowita przygoda, a przede wszystkim pewnie dla nich to jest normalna rzecz. Pogadać sobie, tylko dzisiaj mało ludzi ze sobą tak gada randomowo, nie? Na ulicach. Raczej trzeba kogoś znać. I ja tak robię, oczywiście. Często zagaduję do ludzi. Dzień dobry, co tam słychać? Oczywiście, że tak. Ja mam taki wajbik takiego dziwnego gościa. Graj, nie pierdol. Yy, no poczekaj jeszcze chwilę, wypiłem kawę, chciałem pogadać, no. Widzisz, patrz, ja też chcę gadać, stary, ale, ale oni nie chcą. Oni chcą, żebym grał w gry. To jest, kurwa, masz... Na ręce ci to pokazałem, zobacz. Ja, starzec, chcę pogadać, kurwa mi pisze graj w gry, łysolu. Rozumiesz? Ja jestem tym samotnym dziadkiem na ławce. Siedzę, kurwa, macham tu nóżkami, kurwa, ale nikt nie chce ze mną grać. Znaczy gadać, tylko grać. Dobra, robimy lokowanie. Każdy jest, kurwa, mega zainteresowany? Tak, kurwa, no! To zaraz, kurwa! No, zaraz będę, tylko muszę to zrobić. Zrobię wam dwie, nie? Mordeczko. No nie, co ty? Kłaniam się nisko, ekstra, sma, ekstra smak, czyste sumienie. Możecie sobie sprawdzić Holy Energy, Holy Iced Tea, Holy Hydration. Ja nie będę testował Holy Energy aktualnie, ponieważ ja mam w kurwę Energy, poza tym wyjebałem też kawę. Jakieś dragi, mam nadzieję, że mnie potem wykurwi, nie? <laughs> Ale myślę, że chuj ci w dupę. Nie, re, zmęczyłem się, zmęczyłem się, dawno nie czepałem. Tak, no i wyszedłem z formy. Tylko nóżki, tylko, nóżki tylko chodzą. Dobra. Nie no, cztery, nie no, za, za, za Eurasa. Wormsa za Eurasa. Naprawdę to je, ty krzesło kurwa za cztery Eurasy. Ogólnie instant gaming. Ja odpuściłem tę skrzynię, widzowie. Wiecie co, nie chcę mieć tego moralniaka. Była pokusa, bo pro, pro, o Jezus, popierdolone pieniądze, popierdolone pieniądze dawali. Ale myślę, ja lubię spokojny sen. Mm, e, to raz, a dwa, chyba by mi się kurka z tym jednak koniec końców coś, coś by mnie tam... Ale nie będę mówił, że... Yy, od razu odrzuciłem, absolutnie. Rozmawiałem, myślałem o tym, coś tam z tyłu głowy o mnie gadało, mówiło do mnie, że Filip, nie, chyba nie rób tego, to nie warto, tu coś śmierdzi, to chyba jest nielegalne, będziesz miał problemy, to jest to niepotrzebne, ale nie będę tutaj zgrywał, kurwa, wielkiego, honorowego chłopa, bo takim nie jestem. Myślałem o tym, kasa mnie skusiła i byłem nawet na etapie już dogadywania umowy, ale koniec końców... Yy... Tu z kobietą się pogadało, tu się pomyślało, z chłopakami też dużo o tym gadaliśmy, ale ja z tego rezygnuję. Znaczy rezygnuję, no nie biorę tego tematu. Yy, przyznam, przyznam, że no pokusa niesamowita, nie, sam, nie będę mówił o liczbach, ale są takie, że ojej. No, ale powiem wam, i, i, i miałem nawet to już brać, myślałem, ale cały czas ze sobą tak gadałem, bo samym sobą, że będę się z tym źle czuł po prostu. I chyba to jest ten moment w życiu, że chyba trzeba po prostu pewne rzeczy odpuścić, tam sobie odpuścić pewne jakieś formy zarobku i, i czuć się fajnie z tym, z tym fajnym snem. Wiecie, o co chodzi? Yy, Żeby robić rzeczy, które chcesz robić, bez względu na kasę. Tak, tak mi się wydaje, no może pierdolę populizmy teraz, może mi estrogen wyjebał, ale nie no, suty mnie nie swędzą, no nawet chyba kurwa za suchy jestem, przydałby się więcej estro, ale chyba chcę w zgodzie z sobą robić te streamy. Wiadomo, kasa jest ważna w życiu i tak dalej, no kurwa, bym sobie kupił drugi rower, może bym sobie znalazł młodszą babę, ale chyba to jest ten moment, kurwa, że trzeba powiedzieć Filip, no dajże już spokój, tyle, tyle wam powiem. Tak, to, tak ode mnie, ode mnie. Je, powiem też jedną rzecz, że pewnie w, jakbym był w innej sytuacji życiowej, może bym się spodziewał, kurwa, nie wiem, bliźniaków. Miałbym bardzo ciężką, chorą rodzinę. Albo moja rodzina by czegoś potrzebowała, to pewnie bym się na to zgodził, szczerze powiedziawszy. Więc nie róbmy, wydaje mi się, że to okazja, że tak powiem, czyni z, złodzieja. Okej, nikogo nie nazywam złodziejem, ale wiecie, czasem są takie sytuacje w życiu, że robisz coś, bo trzeba to zrobić. I ja, ja tej sytuacji nie mam, więc może dlatego tak do tego podchodzę. Nie chcę tutaj się zrobić siebie jakiegoś herosa. Yy, bo jak, wydaje mi się, jak ktoś ma potrzebę, to czasem na coś się zgodzi. Koniec, kropka i, i tyle. Dobra, nie będę akurat w tym, w tej materii się obracał, ale u mnie też na streamie są złe rzeczy. Bardzo brzydkie słowa, wulgarne i też rzeczy, które mogą was, że tak powiem, skrzywdzić, tak? Jeśli będziecie nieumiejętnie się z nimi obchodzić. Czy nawet, nawet takie holi, kurwa, zalejesz sobie oko, kurwa! Wiesz, różne rzeczy się dzieją. Chuj wie kim, ja nie będę reklamował skrzynek, bo jestem krystalicznie czysty. No nie, no jestem kurwą z internetu. Pamiętajcie, każdy, kto tu jest w tym internecie, w tym okienku zajebanym, to prawdopodobnie chce was wyjebać na kasę. Dzięki za suba. Jasna sprawa, tak? Co piję? Piję Holy. Z kodem Paris możesz dorwać to o wiele taniej. No nieważne, wszyscy IShowSpeed oglądają? Ej, czy to jest ten moment w życiu, kochani? Dotarłem do tego momentu w życiu, że zazwyczaj ja wiedziałem wszystko, co się dzieje w necie i tym żyłem. Nie? Wiesz, o co chodzi? I chyba to jest ten moment w życiu, że ja pierwszy raz wiem, że coś się dzieje, ale mnie to w ogóle nie kręci. To jest ten moment w życiu, dotarłem do niego. No, prawdopodobnie zacznę się już kończyć w sieci. Muszę coś wymyślić. Content dla trzydziestolatków. Coś muszę skontrować. Tak jest. Czy walenie konia łatwo odstresuje, nie uważasz? Tak, ale wtedy wchodzisz w tą pułapkę uzależnienia, że w twoim y, najlepszym wyjściem z sytuacji stresujących jest masturbacja. I jak będziesz powielał ten schemat, twój mózg wytworzy tak zwany kanał w głowie, czy jakie połączenie, że jeśli jestem nieszczęśliwy, to walę konia i wtedy jestem szczęśliwy. Potem znowu walę konia, jestem szczęśliwy i tak, i tak w kółko. No i wchodzimy w tak zwaną, y, to się nazywa, no, no niech to będzie upośledzenie, tak? Ale jest to dysfunkcja bardzo dość spora. Yy, no i opiera się twoje życie na tym, że jak jesteś smutny, to walisz konia. Ja nie mówię, bo to może być na przykład jednorazowa zabawa dla ciebie. A potem oczywiście wrócisz do swojej partnerki bądź partnera. Ja tylko cię ostrzegam, ponieważ ja zawsze jak robię lokowanie, nawet jak robię lokowanie walenia konia, to zobacz, zobacz, ja cię ostrzegam przed tym waleniem konia. Zobacz, jakim jestem kurwa streamerem. Wiesz, o co chodzi? Ja sobie od mordy odbiorę ostatnią kromkę, żebyś ty kurwa nie był głodny. Dlatego ja sobie pierdolę chyba jeszcze trzecią kawę. Nie no, już nie wypiję kawy, ale bym pierdolał, że teraz kurwa bym sobie pierdolnął kawkę, nie? Mnie ubawiło zwalenie konia na twój łysy czerep. Boże, no ja bym, ja powinien teraz perma dać, nie? Ale zobacz, teraz też bym wszedł w pewną, w pewien mechanizm, nie?
Ty mnie obraziłeś, ja czuję się źle, więc cię od razu banuję. I potem każdego będę banował permanentnie, bo ktoś powie, że zwalił konia na mój łysy czerep. Dlatego dzisiaj wiesz co zrobię? Nic nie zrobię. Przy, przełknę to, a wiesz, tu jestem niby gwiazdorem, jestem na swojej transmisji, tak? A ty mi jebiesz, jebiesz po mnie, jeszcze nawet subskrybencji, subskrypcji nie masz. I co? Ja to przyjmuję na klatkę piersiową. Jak ten spust na głowę praktycznie. I teraz w mojej głowie tworzy się pewność siebie. Chociaż trochę boli. I trochę się ze mnie śmiejecie i jest to troszkę też kurwa żenujące, ale pozwalam ci tak dzisiaj pisać. A, jeszcze wczoraj wchodzę do Żabki, wchodzę do Żabki w moim nowym stroju rowerowym, w moich nowych kierpcach i wiecie co? Pierwsze co mnie wita, to widzu, młody widzu sprząta Żabkę, szanuję, szanuję niezmiernie, że pracują dzieciaki młode, kurwa, zapierdalają wakacje, bo to jest w ogóle inst... Można powiedzieć, to jest sens istnienia, żeby właśnie jak masz ten wolny wakacyjny czas, to ty go robisz, łamiesz go. Robisz takiego breaka i ty mówisz, chuj z tym wolnym, ja będę pracował w wakacje. Zobaczycie, tacy ludzie koło trzydziestego roku życia będą szczęśliwi, będą wiedzieć, w którą stronę chcą iść. Niesamowite, niesamowite, niesamowite. Pozdrawiam cię, wariacie z Żabki, który powiedział, że mam fajne kierpce. Tam chwilkę pogadaliśmy i co? Widzów, wiecie co widzów powiedział pierwsze? Kiedy się odpalasz, bo zajebiście się ogląda Wiedźmina. Normalnie młody człowiek pracujący w Żabce, żółwik idzie. I to jest też istotne, często na tych swoich transmisjach mówię, wiem, że to jest takie pierdolenie, ale muszę to powiedzieć. Właśnie ja na przykład tak robiłem, że jak skończyłem liceum, to od razu poszedłem do roboty. Nie miałem tych wakacji, tylko poszedłem od razu do roboty i dzięki temu dzisiaj, albo nie wiem, czy dokładnie dzięki temu, ale yy, no życie się zaczęło. osiemnaście dziewiętnaście lat idziesz do roboty, już zaczyna się żyćko fajne. Wiem, że to brzmi tak, jakby trzeba kurwa całe życie pracować, to o co dziś chodzi w tym życiu. Poszedłem tak, po, poszłem, bo jestem streamerem. E, więc polecam, polecam naprawdę, przyciśnijcie, jeśli macie jakąś opcję, za mało lata, popracować, za jakieś grube, boże, za jakieś nawet czasem śmieszne pieniądze, ale nawet to czasem nie chodzi o tą kasę. Chodzi o to, żeby po prostu zrozumieć, o co czasem w tym wszystkim chodzi, że na początku trzeba troszkę się pomęczyć, żeby potem z tej górki zjechać. Tak ogólnikowo. Pozdrawiam, tu jeszcze właśnie taka historyjka mi się przypomniała. Wczoraj takiego zioma spotkałem. Energyland będzie, ale i jaja będą. Oglądamy jak ten, jak ten tarantula zapierdala. O, przepraszam. Jak jedzie tym? Dobry mordziak jest, wiesz, ja też lubię, lubię Speeda, wiesz, śmieszny jest, no. Dobra, gasimy to w pizdu.